Audioteka przedstawia Anna Wojtacha. Uzależnieni od ryzyka. Życie korespondentki wojennej. Część pierwsza. Początki. Początki bywają trudne, choć zdanie to jest nieco e, trywialne, to chyba jednak każdy z nas odczuł na własnej skórze te początkowe problemy z dopasowaniem się do nowej e, sytuacji. Ty swoją ścieżkę wybrałaś już w liceum. Jak to się właściwie stało, że zapragnęłaś pracować w tak ciężkim, jednak szczególnie dla kobiet zawodzie? I jak te początki wyglądały u ciebie?
Początki były ciężkie, tutaj faktycznie to się, to się sprawdza i przyznam szczerze, że to nie było od razu aż tak, że ja będę, będę jeździć na wojnę, bo to gdzieś tam we mnie, że tak powiem, rosło. Początki były takie, że ja po prostu zawsze bardzo chciałam podróżować. I to, to, to moje zamiłowanie do tego, żeby oglądać świat, żeby, żeby go zwiedzać, to gdzieś pewnie moi rodzice we mnie, we mnie wpoili, ale też myślę, że to się gdzieś wzięło z tego, że na przykład mój dziadek był marynarzem, mój pradziadek był podróżnikiem, czyli gdzieś ta krew jednak...
Ale też podróże, zwiedzanie, odwiedzanie, poznawanie.
Tak, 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 tak. To było, to było właśnie u, u podstaw tego, a potem w, pojawił się Waldek Milewicz w telewizji ze swoim programem Dziwny jest ten świat. I ja absolutnie oszalałam na punkcie tego programu i na punkcie Waldka Milewicza. I wtedy gdzieś tam się pojawiła taka myśl, że to jest ten rodzaj, że to jest ta praca, którą ja bym chciała wykonywać i właśnie, no bo być dziennikarzem można różne rzeczy robić jako, jako dziennikarz. Możesz się zajmować modą na przykład. A ja chciałam się zajmować akurat wyjazdami i to w takie konkretne, ekstremalne miejsca. I przyznam szczerze, że na początku, tak mi się wydaje dzisiaj, patrząc z perspektywy czasu, że nie byłam dosyć poważnie traktowana w, tam, nie wiem, przez tatę mojego. To, to na przykład to było na takie, no dobrze, no przejdzie jej. Wiesz, jak to człowiek ma naście lat, to ma różne pomysły na, na życie i, i, i potem to się zmienia, tak, co pół roku, tak, chce się być kim innym.
Czyli, a jak to, jak to powiedziałaś rodzinie, tak?
<laughs>
Dziadek podróżował i tak dalej, i tak dalej. A ja bym chciała być korespondentką wojenną, chcę iść na wojnę.
No tak, no tak powiedziałam, że ja będę, na, że będę jeździć na wojnę, że ja będę dziennikarzem i właśnie będę korespondentką wojenną, ale to, wiesz, u nas nie ma takiej tradycji, żeby kobiety jeździły na wojnę. To raczej jest męska domena, to jest męski zawód. Więc na początku oczywiście było takie, no dobrze, dobrze, dobrze. Potem, kiedy było widać tą moją dużą determinację, no ale trzeba przecież jeszcze iść na studia, trzeba maturę zdać, iść na studia, no to nie jest takie hop-siup. No i przecież nie jeździ się na wojnę od tak, prawda? No ktoś cię musi na tę wojnę wysłać. Więc to, to jak się okazało, było bardziej skomplikowane niż mi się wydawało, ale jednak byłam w stanie to pokonać, chociaż tak jak mówię, nie było łatwo. Ja po maturze pojechałam na studia do Poznania, na Uniwersytet Adama Mickiewicza, studiowałam filologię polską.
Ale już wtedy po pierwszym roku poszłam na praktyki do radia, do Radia Tok F M, a potem do Teleexpressu, do telewizji. I telewizja mnie, mną zawładnęła absolutnie. Okazało się, że, że ja po, no, no na samym początku to wiadomo, no ja nie wiedziałam, o co chodzi w ogóle, tak? No bo to jest nawet y, slang taki telewizyjny, to, to nie wiesz, o czym, o czym ci ludzie rozmawiają, ale byłam w stanie jakoś się tego nauczyć. Z tym nie było większego problemu. Ale ja już wtedy byłam zdeterminowana bardzo na to, że dobrze, Teleexpress to jest taka super szkoła um, dziennikarstwa, takiego newsowego dziennikarstwa, pisania tekstów na dwadzieścia sekund, na dwadzieścia, dwadzieścia dwie sekundy, dwadzieścia pięć sekund, gdzie mnie się wydawało, że jak można w dwadzieścia sekund przekazać jakieś informacje, to jest przecież niemożliwe. A jednak się okazało, że można. I wtedy Teleexpress był bardzo popularną redakcją, miał potężną oglądalność, więc to było tak, że jakby ja od razu wskoczyłam na, na taki, takie, te, taką, na wysoki level.
Na wysoki level.
Gdzieś tam nie, nie chodziłam po jakichś lokalnych redakcjach na przykład, bo często jest tak, że gdzieś tam właśnie z koszalińskiej redakcji, tak, bo jestem z Koszalina, mogłabym trafić po latach dopiero do Teleexpressu, a ja od razu wskoczyłam tam. Ym, I to była świetna szkoła, natomiast ja cały czas z tyłu głowy jednak miałam y, wojnę i to do tego byłam bardzo zdeterminowana i to było to, co ja naprawdę chciałam robić i zajęło to trochę czasu, y, bo byłam bardzo młodą osobą i też nikt się nie chciał zdecydować na to, żeby mnie w takie rejony...
Bardzo młodą, czyli zaraz po studiach de facto.
Y, ja byłam jeszcze, ja byłam w trakcie, ja byłam po pierwszym roku studiów, jak, jak poszłam do, do radia i do telewizji, także y, ja miałam dwadzieścia jeden lat, więc to, to, to byłam w ogóle gówniarz.
W trakcie.
Także to było równo dwadzieścia lat temu, bo teraz mam czterdzieści jeden, także to, <laughs> to, to, było, to było dosyć dawno temu, ale nie aż jakieś tam strasznie dawno, bo ja to wszystko nadal bardzo dokładnie pamiętam. I tak jak mówię, ja byłam bardzo zdeterminowana na to, żeby na tę wojnę jeździć, ale brak doświadczenia też, wiedzy.
A jak się, jak się doświadczyć, jak przygotować się do wojny w takim razie? Jak zdobyć doświadczenie? No przecież y,
Nie no, takiego doświadczenia frontowego to się nie da zdobyć, dopóki się na ten front nie pojedzie, prawda?
trzeba tam trafić.
Natomiast wiesz, jest kwestia taka, że y, trzeba się bardzo dużo uczyć, w, w sensie jeżeli chcesz jeździć na wojnę, to musisz y, zdobywać wiedzę na temat stosunków międzynarodowych, na temat tego, dlaczego w danym rejonie toczy się wojna. No wiadomo, że, że to są często takie bardzo rozbudowane relacje między krajami, więc trzeba takie rzeczy, na temat takich rzeczy czytać. To są gazety, to jest literatura. Mieć też kogoś, kto cię będzie prowadził. Taką osobą, która mnie prowadziła, to na pewno był Krzysztof Mroziewicz z tygodnika Polityka.
który mi wskazywał odpowiednie książki i z którym ja spędziłam dużo czasu na rozmowach na temat polityki międzynarodowej, który mi pewne kierunki pokazywał, gdzie na przykład moje myślenie szło w zupełnie błęd, błędną stronę, a, a było zupełnie inaczej. I, a takim moim absolutnie też guru, poza oczywiście Mroziewiczem, tak jak powiedziałam, no to był Waldek Milewicz, świętej pamięci już niestety.
Który cię zainspirował.
Który mnie zainspirował, kiedy ja byłam jeszcze w liceum i pamiętam, że kiedy Waldka zobaczyłam na, na korytarzu na ulicy Jasnej w mm, telewizyjnej agencji informacyjnej, z czego wtedy nie znałam, no to po prostu ja nic więcej nie byłam w stanie z siebie wykrztusić poza dzień dobry. Oczywiście Waldek kulturalnie mi odpowiedział i poszedł w swoją stronę, a ja byłam po prostu absolutnie oczarowana i bardzo się wstydziłam do niego iść i, i powiedzieć mu o, o, tych, o tej mojej pasji i o tym, że ja bym tak chciała jak on. W końcu się zdecydowałam, Waldek mnie wyśmiał.
A to poszłaś bezpośrednio do niego.
Tak, ja poszłam po paru dniach, się zdobyłam na odwagę i, i, i poszłam do niego. Gdzieś tam go na korytarzu, pamiętam, bo do redakcji zagranicznej się wstydziłam wejść. <laughs> I poszłam do... Spotka- czekałam, wyczekałam, aż on wyjdzie na korytarz. Tam pamiętam, że chyba gdzieś koło montażu go złapałam, tak żeby nikogo nie było, wiesz, dookoła. Żeby nikt nie słuchał. I, i, ale, ale Waldek mnie wyśmiał generalnie. Powiedział, że, że, że pierdolnięta jestem, że jak to ja chcę jeździć na wojnę, że no, ale jak ja sobie to wyobrażam? W ogóle kim ja jestem? No to powiedziałam, że ja pracuję w Teleexpressie, tam nie wiem, ja miałam dwadzieścia dwa lata. No mówi, nie, no ale, no ale dziecko, no ale co, no, no, no nie, no a poza tym za ładna jesteś. Ja mówię, ale to nie ma nic jedno z drugim wspólnego, tak? No ma, ma, ma. No i e, ostatecznie zaczęliśmy gadać i, i, i Waldek wiele rzeczy mi, e, chociaż Waldek nie był chętny do, do takiego przekazywania wiedzy i do uczenia. Nie, to nie. Wydaje mi się, że wynikało to z tego, że też jemu mało kto pomagał, i, i, a raczej rzucano mu kłody pod nogi w pewnym momencie.
No ale sama, sama praca korespondenta jest na tyle ciężka, że żeby zostać tym korespondentem, trzeba przebić się przez tą drogę. No musisz udowodnić, ile jesteś warta, tak?
No tak, a udowodnić możesz tylko wtedy, kiedy pojedziesz. I tutaj właśnie po paru latach się pojawił tego typu problem, że ja bardzo chciałam jechać i ja już byłam przygotowana jakby tak psychicznie na ten, na ten pierwszy wyjazd, bo chciałam jechać do Afganistanu albo do Iraku, no bo wtedy to były wojny, które się równolegle toczyły i były takie najbardziej nagłośnione. No, tam się je, tam się jeździło wtedy. I w którym właśnie zginął Waldek siódmego maja dwa tysiące czwartego roku i e, ja tam chciałam jechać, ale mnie nie, nie wypuszczano, ponieważ nie miałam doświadczenia.
Iraku, w którym właśnie zginął Milewicz.
No ale koło się zamyka, no nie mam doświadczenia, to nie jadę, ale nie byłam, no to skąd mam to doświadczenie mieć? Rozumiesz, że to, to jest problem, tak.
To jak, jak przebiłaś tą ścianę w takim razie?
Ja to się śmieję dzisiaj, że ja pojechałam dlatego, że moi szefowie po prostu już mnie mieli dosyć.
Bo ja już byłam tak upierdliwa z tym przychodzeniem, pisaniem wniosków o wyjazd i, i takim, takim, ale ja potrafię, ale ja mogę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, że w końcu ja też postawiłam taką, tak, tak, tak powiedziałam, że no może nie ultimatum, to za dużo, bo to nie było ultimatum, ale powiedziałam, że zróbmy tak, poślijcie mnie raz, jeżeli się okaże, że ja się nie nadaję, to ja więcej tematu nie podejmę. Wiesz, no tutaj jest kwestia jeszcze taka, że to jest przecież nakład finansowy, żeby dziennikarza wysłać. No to nie jest takie hop-siup, tak? No ale jednak, no dobra, to już jedź, jedź, już dupy nie zawracaj, jedź. No i pojechałam, okazało się, że, że ja daję radę, że oczywiście ten pierwszy raz jest trudny też z tego względu, że człowiek jest, jedziesz w coś zupełnie nieznanego. To jest nowa kultura, wszystko jest nowe. A poza tym mogą cię zabić, wiesz, to ty nie jedziesz do Skierniewic, tak? Tylko, znaczy tam też cię mogą zabić, ale czy gdziekolwiek indziej, ale, ale jakby mm, jest tam większe ryzyko tego, że, że tak się stanie, a nie inaczej. Natomiast dałam radę, y, przywiozłam materiały, stamtąd też zsyłałam materiały i okazało się, że ta moja determinacja, y, pewnie też, mam nadzieję, odrobina talentu, y, pomogły w tym, że, że te materiały się po prostu udało zrealizować i ja tym samym przekonałam y, ludzi w firmie na tych stanowiskach, które decydują o tym, że dziennikarz gdzieś jedzie bądź nie, że ja jednak potrafię.
Że jesteś osobą wartościową i że warto cię wysyłać. A miałaś jakieś live'y tam na żywo, czy wszystko było raczej tak zwane do puszki robione?
Wtedy nie. Ja wtedy za tym pierwszym razem nie robiłam żadnych live'ów. Robiłam materiały, do których nagrywałam stand-upy. Co akurat w Afganistanie jest dosyć trudną rzeczą, ponieważ pamiętam takiego, takiego stand-upa. Ja
No właśnie, bo stand-upy nam się kojarzą trochę z czymś innym dziś.
No z kabaretem, tak? A to, to chodzi o to, że na koniec materiału stoi dziennikarz, jakby podsumowuje ten materiał i sytuację w danym miejscu i y, y, mówi, na, podsumowuje po prostu. A w Kabulu na przykład, a zresztą w innych miejscach tak samo jest to o tyle trudne, bo pamiętam, że nie, nie pamiętam dokładnie, na jaki temat ja robiłam ten materiał, ale pamiętam, że staliśmy na tym największym bazarze w centrum Kabulu i ja właśnie tego stand-upa miałam tam nagrać i nagle się okazało, że wokół mnie stoi chyba ze trzydzieści osób i oni wszyscy się na mnie pchają, bo oni wszyscy po prostu chcą zobaczyć, co się dzieje. To jest po pierwsze trudne, bo jest hałas i ci ludzie cię popychają, więc wychodzisz z kadru, tak? Operator się denerwuje, ty się denerwujesz, bo masz tego stand-upa, wiesz, wyuczonego, a tu nagle jest jeden wielki rumor wokół ciebie. A z drugiej strony to jest jeszcze mm, też nie, niekomfortowe i, znaczy niekomfortowe, niebezpieczne, dlatego że w takich sytuacjach może dojść do porwania. Ponieważ robi się tłum wokół ciebie, robi się zamieszanie i w pewnym momencie ktoś cię wyciąga, wkłada, wciąga do samochodu i, i cię nie ma, tak? I jesteś porwany. Także to było o tyle, też myśmy się starali jak najszybciej to po prostu nagrywać i uciekać po prostu do samochodu, żeby tam za bardzo na siebie uwagi nie zwracać. Ale wiesz, ja teraz, to nie jest dla mnie problem i już tam po iluś razach, ale ten pierwszy raz, ja mówię, Jezu, przecież oni mnie tu zjedzą. Ja w ogóle to, co się nauczyłam tego stand-upa, to zapomniałam. Ja nie wiem, myśmy chyba z trzy razy to grali.
To powiedz w takim razie, ten pierwszy raz jest zawsze najważniejsze, te początki. Co czułaś, co myślałaś w tym momencie? Naprawdę myślałaś, że cię porwą?
Ja to wiedziałam, że może się tak zdarzyć, bo wiesz, ja miałam to szczęście, że mm, moi koledzy, czy to był Waldek, czy przede wszystkim Piotrek Górecki i Paweł Rolak, to byli moi kumple, którzy przed tym wyjazdem bardzo dużo rzeczy mi powiedzieli, bo wiesz, inna rzecz to, to jest to, co widzisz w telewizji, czy przeczytasz w książce, a coś zupełnie, zupełnie innego jest, jak tam jedziesz. Ta rzeczywistość jest czasami zupełnie, no, no, znaczy bardziej wyrazista, tak, niż to, co, co widzisz w telewizji i co, co możesz przeczytać. W związku z tym ja miałam lepiej, dlatego że mm, oni mnie przygotowali na pewne rzeczy i na takie sytuacje też, że tak się może zdarzyć, tym bardziej, że jestem białą kobietą. Więc ja będę tym bardziej, wiesz, zwracać uwagę i mm, ja byłam na to poniekąd przygotowana, a z drugiej strony, jak już jesteś w tej sytuacji, no to wiadomo, że człowiek jest trochę zaskoczony i tego się trzeba nauczyć, bo wiesz, ja potem już po, po, po latach, myśmy robili live'y, słuchaj, mi na przykład za plecami stacja benzynowa wybuchła. Myślisz, że zrobiło to na mnie jakieś wrażenie? Nie, myśmy jechali dalej, tam w ogóle nie było żadnego problemu.
Do tego wątku będziemy wracać jeszcze w innej części. A tu mówimy o tych początkach. Wspomniałaś biała kobieta w dziwnym miejscu, w dziwnym zawodzie. No właśnie, nie wierzyli ci, mówili ci, nie dasz rady, gdzie tam kobieta, korespondent. Powiedz o pracy kobiet właśnie w tym zawodzie.
Wiesz co, no u nas jest bardzo mała tradycja, jeśli chodzi o, o kobiety, które, które wyjeżdżają na wojnę. Był czas, kiedy jeździła Wiernikowska, Marysia Wiernikowska. Były dziewczyny, które jeździły, tylko że głównie tutaj to jest, to były, no niestety głównie wyjazdy, znaczy niestety, wyjazdy do baz wojskowych, a to jest zupełnie inna robota. Ja nigdy z wojskiem nie lubiłam pracować, bo jest to, bardzo lubię żołnierzy i większość moich kolegów to są żołnierze, natomiast praca z żołnierzami jest ograniczająca dziennikarza po prostu, więc ja tego nie lubiłam robić.
No pokazujesz tylko jakiś wycinek rzeczywistości, drobny.
Tak, to, to na co oni ci pozwolą, więc, więc to jest po prostu, to ci krępuje ruchy i, i, i dziennikarze tego zazwyczaj nie, nie lubią.
No jak wygląda praca kobiety? Wiesz, no ja pierwsze co się dowiedziałam, to że na pewno mnie zgwałcą. No jeździłam tyle lat, no nie zgwałcili mnie.
Tak w redakcji ci powiedzieli?
A wszędzie mi tak mówi, ale wszędzie mi tak mówi, że mnie zgwałcą, potem mnie zabiją i w ogóle, że wszystko, cała masakra to będzie ze mną tylko.
Nie, nie jedziesz, bo cię zgwałcą.
No jakoś mnie nie zabili, nie byłam nigdy ranna, nie zgwałcili mnie, chociaż bywały, bywały sytuacje niemiłe, to nie powiem, że nie. Natomiast nic takiego się nie zdarzyło. Natomiast, wiesz, no, z kobietami jest tak, że też kobiety nie wykonują tego zawodu, bo też nie mają za bardzo ciągu na ten zawód. Taka jest prawda, bo to nie, nie, nie jest tak, że, że kobiety walą drzwiami i oknami do, tej, do tego zawodu, a, a, a są odrzucane. To nie jest tak.
Dlatego patrzyli na ciebie jak na kosmitkę, kiedy chciałaś to robić.
Tak, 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 więc to się stąd też wzięło, tak? No generalnie, wiesz, no, świetne są dziennikarki przecież, które, no nie wiem, na przykład do Sejmu jeżdżą, tak? To są, to są, to są świetne dziewczyny. I się na tym znają i po tym Sejmie się poruszają. Ja tego nie potrafię. Ja byłam w Sejmie raz, może dwa na całą swoją karierę, przy czym raz pamiętam, że zasnęłam, bo była jakaś, jakaś komisja, wysłali mnie na jakąś komisję, ja nie wiem, czy to nie było Rywina. I, i w trakcie tej komisji już byłam tak rozentuzjazmowana tą komisją, że przysnęłam i mój operator też i obudziliśmy się, jak było szuranie krzeseł, bo się skończyły obrady tej komisji. Także to tak, taka byłam zafascynowana. W każdym razie to, dziewczyny są świetne i czują, że się sprawdzają świetnie w jakichś innych dziedzinach dziennikarstwa. Nie mają tego parcia właśnie na, na ten, ten rodzaj, czyli na korespondencję wojenną, na, na te wyjazdy.
No tak, bo to nie jest chodzenie w ładnych szpileczkach, w ładnej sukieneczce, rozmawianie z miłymi ludźmi, to jest niebezpieczeństwo, to jest strach, to jest kurz, to jest pył, to są też ciężkie warunki fizyczne, bo nie, nie oszukujmy się, kobiety jako ta płeć piękna, słabsza fizycznie, chociaż pokazujesz tutaj, że, że twarda, no to jednak musi mieć trochę trudniej, ze względu choćby na te warunki fizyczne.
Na pewno nie. Na pewno nie. Tak. To znaczy, wiesz co, ja powiem ci, że nad tym można spokojnie, wiesz, zapanować, bo tutaj domyślam się, że też, bo już o to byłam też kiedyś pytana, bo to zawsze ludzi interesuje, no ale co jak masz miesiączkę? No co, no mam, no. No to, to przecież nie zatrzymam <laughs> tego, to raz, a dwa, że no trzeba się z tym pogodzić i, znaczy pogodzić, no trzeba sobie umieć z tym poradzić. I to jest absolutnie do ogarnięcia, jak to się teraz mówi, więc ja tutaj nigdy nie widziałam żadnego, żadnego problemu. Natomiast dziewczyny, jeszcze wracając trochę do tego, co wcześniej mówiliśmy, że kobiety bardziej patrzą na to, że chciałyby założyć rodzinę, wiesz, mieć dom, męża, dzieci, psa i tak dalej, a ja nigdy nie miałam ciągu na to. Więc może też dlatego mnie było łatwiej w tym zawodzie, że ja nie musiałam, wiesz, jakby godzić tych dwóch rzeczy, tak? Że ja nie musiałam wybierać, że teraz urodzę dziecko i sobie zrobię na dwa lata przerwę w wykonywaniu tego zawodu, a potem wrócę. Z tego, co widziałam na świecie wśród moich koleżanek, korespondentek, to te dziewczyny, które urodziły dziecko, one już do zawodu nie wróciły, ponieważ nie zostawią dziecka. No to, to gdzieś jest w kobiecie tak, że po prostu nie, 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 nie potrafi już na wojnę wrócić, bo cały czas z tyłu głowy ma, że, że jeżeli coś się stanie, to osieroci dziecko. Mnie tutaj te, te, te takie problemy, takie rozmyślania odchodziły absolutnie, bo ja nigdy nie chciałam mieć dzieci, nigdy nie chciałam wychodzić za mąż, nie, nie miałam jakiegoś takiego ciągu na to, nie zależało mi na tym, żeby mieć, wiesz, rodzinę, dom i tak dalej, więc tutaj nie było z tym problemu, więc ja nie musiałam z niczego rezygnować, że tak powiem, na rzecz tych, tych wyjazdów. A czy kobiecie jest ciężej, to ja nie wiem, ja bym, wiesz co, nie powiedziałabym. To jest kwestia też nastawienia, moim zdaniem, do, do tego.
To był bezpłatny fragment. Po więcej zapraszamy do aplikacji Audioteki.